Ogólnie ja was z góry przepraszam, ponieważ coś mi się rozwaliło z nagraniem. No i co mogę powiedzieć, wywaliłem nagranie i... Bo jakby wcześniej mi wywaliło całkowicie i nie mogłem go jakby przywrócić, więc wkrótce wam co się stało. Yy, tak. Yy, pierwsze co, yy, odłożyliśmy tą yy, robotyczną głowę temu ziomkowi, co znaleźliśmy. Odłożyliśmy, pojechaliśmy go-kartem. Jechaliśmy go-kartem, co nie? No i Roxy wleciała nam po prostu na mostek, na którym jeździliśmy. No i co? Zrobiliśmy drifta, Gregory wypadł i no, gokart po prostu w nią wleciał i zabraliśmy jej oczy, a ona przeżyła. No. I musieliśmy przed nią uciekać. Działo się, mogę powiedzieć. Więc musieliśmy teraz go zupgrade'ować, więc wróciliśmy i no, i jest to tam, gdzie teraz aktualnie jestem. Więc zapraszam was do oglądania i przepraszam was z góry. No. Okej, wróciliśmy, jesteśmy z powrotem, lecimy dowalić mu oczy Fredonkowi, więc jedziemy na dół. Gdzie ty jesteś? Freddy! Siema, Freddy. A jesteś zniszczony. W ogóle zapraszam was do subskrybowania kanału, ponieważ widzowie bez subskrypcji to osiemdziesiąt siedem przecinek sześć procent widzów, którzy mnie oglądają, a subskrybenci to tylko dwanaście procent, więc zapraszam was do subskrybowania kanału, by mnie wspomóc i żeby zasięgi były lepsze, to zostawcie łapkę w górę i wy wracajcie do oglądania. Siema. Tu się tak zniszczyłeś, Freddy. Dobra. Chodźmy. Jedziemy tutaj, wchodzimy tutaj. W ogóle wejdźmy sobie. No i dobra. To ja może najpierw sobie save, no bo się boję, że zginę pięćdziesiąt razy w sumie. To też brzmi jak plan. Bo ja zginę z pięćdziesiąt razy, więc ja tutaj sobie walnę save'ika. Więc hop, istniejący slot. I na zapis numer osiem.
Welcome to Parts and Service, preparing for upgrade procedure.
Dobra.
You may now enter the protective cylinder. Let's begin by removing Freddy's face. Press Freddy's nose to remove skull housing.
Dobra.
Carefully detach the ocular connectors.
E. O, trafiłem. E. <laughs> Oczywiście musiałem zginąć. Trochę ten jumpscare brzmi jak Fredbear Nuskam. Teraz ten jumpscare brzmi jak Fredbear trochę. Hmm. Na szczęście zrobiłem save'a, to nie muszę tutaj jeszcze raz pięćdziesiąt razy tutaj lecieć.
Welcome to Parts and preparing for upgrade procedure. You may now enter the protect. Let's begin by removing Freddy's face.
Dobra.
Press Freddy's nose to remove skull housing. Carefully detach the ocular connectors.
O!
Great! Plug the replacement eyes into the open eye sockets.
Okej.
Well done.
Dobra.
Reattach the ocular connector wires. It is time to close the faceplate.
Dobra.
Commence testing phase.
A to już nie zgina bank. Oczami mi rusza. Słyszę, jak Gregory chodzi w tle. Idzie w miejscu chyba. Okej. No. Mamy to, widzowie.
How are your new eyes?
I am having a hard time adjusting. You look different to me. I can see movement through the walls.
Co?
Really? I didn't know Roxy could see through walls.
These are Roxy's eyes?
Well, yeah. There was an accident in the raceway.
Is she okay?
Well, nothing seems to stop her.
Czy rzeczywiście widzę prezenty? Okej.
Good news. It is almost six o'clock.
O kurde.
Safe now if you find an exit. But hurry, the daycare attendant is loose one last time. These eyes are amazing. There are wondrous colors and objects I never knew existed. Nothing can hide from me.
A! Okej, czy ja nie mogę? Okej. Dobra. Freddy, idziemy do wyjścia. Jak najszybciej. Do windy trzeba iść. Ale to jest prezentów. Jest winda.
Hey, little man. Do you know what time it is? The doors are open.
Oh.
Why are you still here? You plan on moving in or getting a job? Maybe join the internship program. You would make a great security guard. Gregory, I think you deserve a reward. Go check the main stage.
Nie, nie chcę ciebie nagrodę, idziemy stąd. Żegnamy. Ja stąd idę. Nie ma co.
Did you That birthday wishes only come true at Freddy Fazbear's. It's true. Kids who have home birthdays have fewer friends and parents who don't love them.
Czy my co zrobimy w końcu?
This is fact.
A ja widzę, że otwarte widzę. Okej. Idziemy. Szybko. Biegniemy.
Freddy, it's open, let's go!
O!
No, I cannot exit this facility.
Co?
Of course you can! Come on, we can hide you somewhere.
Without a recharge station, my systems would shut down within an hour. It is a safety precaution. It is my design. This is where I must stay.
O.
Do not return. It will never be safe. I will miss you.
Freddy, if I leave now, nothing will change, will it? There will be more disappearances.
Yes, I am afraid that is correct. Gregory, you have a choice to make.
O.
The door is open and you can go. Or you can continue to investigate the secrets of the Pizzaplex. I feel there is something else going on besides Vanny.
Okej. Czyli mogę tak zostać i mogę jakby zostać tutaj, mogę coś tam od odkryć, wyjść i uciec od razu, czy rozwal Vanny, żeby mam, mamy ją wyjaśnić. Mamy kilka ukończeń. Idziemy stąd. Chyba zapisałem chyba po, więc będę musiał upgrade'ować cztery razy. Idziemy. O! Okej. Czyli mamy komiksowo tak bardzo. No, a Grzesiu ucieka. Później. Ty, Grzesiu jest w Grześkach. Tak jak są te Grześki. Disappears. Missing chyba tam pisze? Tak, missing. I są dzieci. Ej, czy tam nie wygląda jak Gregory tam jeden, ten pierwszy? Potem... Czerwone światło jest. Co jest? No to dupa. Nie żyjemy chyba. Jedna gwiazdka. Ale jaka muzyczka. Pa, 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 pa. Five Nights at Freddy's Security Breach created by Scott Cawthon. Tu, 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 tu. A muzyka, ale fajna muzyka jest. Tu, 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 tu. Czyli trochę gówniane to zakończenie.
Czyli, po, czyli jak zostaniemy, możemy pewnie jeszcze rozwalić Montiego. A jak go rozdupczymy, to no. Jak go rozdupczymy wtedy, będziemy mogli mieć już wszystko, wszystkie upgrade'y, co Freddy może mieć. I Freddy może się dostać tam, gdzie ostatnio nie mógł się dostać. Tam jak było to przejście i coś to musi być. I też ta ucieczka, yy, tym może być. Yy, ta ucieczka, co na początku w tych dokach. To wyjście awaryjne było, wtedy powiększyli, mieliśmy już, trzeba było chyba mieć siódmy, a my mamy właśnie siódmy. Więc no. Więc to brzmi jak plan. Tu, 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 tu. O, saksofonem teraz. Pa, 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 b, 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 b. <laughs> Ale muzyka jest zarobista. Co mogę powiedzieć? Zrobiliście dobrą robotę, a w kolejnym odcinku z tej gry może zrobimy inne zakończenia, bo pewnie są inne zakończenia. Więc ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć. No i co? No i nara. Siema.